Dzień dobry, dziś w studio Strefy FM Piotrków Cezary Grabarczyk, minister sprawiedliwości. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Przed mikrofonem Beata Hołubowicz-Stachaczyk i zapraszam na program O tym się mówi. Panie ministrze, pan od kilku lat jest związany z Piotrkowem. Przyjechał pan do nas z Łodzi, z dużego miasta do dużo mniejszego, ale jak pan postrzega Piotrków?
Do Piotrkowa ściągnęła mnie moja żona, która jest rodowitą piotrkowianką. A jak postrzegam Piotrków, to wciąż miasto z niewykorzystanym potencjałem. To jest drugi ośrodek miejski w regionie łódzkim, ale jakoś tego nie widać.
A w którą dziedzinę tutaj by można było zainwestować najszybciej i najbardziej efektywnie zdaniem pana?
Zawsze w rozmowach z mieszkańcami Piotrkowa mówię, że Piotrków to historyczne miasto z taką naturalną, piękną, zabytkową starówką, o której nikt w Polsce nie wie.
No niby jest przeprowadzana od kilku lat rewitalizacja, chwalimy się tym, pan prezydent obecny się tym chwali, ale coś nieskutecznie chyba.
Ale właśnie, brakuje skuteczności, brakuje pomysłów na trasy turystyczne, na duże wydarzenia, które ściągałyby uwagę mieszkańców Polski. W parlamentaryzm, a przecież jestem posłem już kolejną kadencję, rodził się w Piotrkowie Trybunalskim. I też gdy rozmawiam z wycieczkami, które często odwiedzały Sejm. Wtedy, gdy byłem jeszcze wicemarszałkiem Sejmu, pytałem, kto wie, gdzie zebrał się pierwszy polski Sejm. Kto wie, kiedy. Nikt nie wskazuje Piotrkowa.
Przykre.
I to jest moim zdaniem niewykorzystana szansa. Była kiedyś próba, żeby zwrócić uwagę na to, że kolebką polskiego parlamentaryzmu jest Piotrków. Duże zasługi w tym zakresie ma dzisiejsza pani wicemarszałek, posłanka piotrkowska Elżbieta Radziszewska, ale trwało to krótko. Jest w Piotrkowie przecież nie tylko starówka, ale jest zamek, unikatowy zamek, który mógłby być miejscem cyklicznych spotkań przewodników turystycznych. No, nie chcę podpowiadać, nie chcę odrabiać zadania za władze miasta, ale wiem, że Ludomir Pęcina, który ze mną często na ten temat rozmawiał, podejmie te tematy w kampanii.
Ludomir Pęcina to państwa kandydat na prezydenta w Piotrkowie. Dosyć późno państwo go wylansowali, właściwie się dopiero pojawił. Czy to nie jest troszkę ze stratą dla...
Bo zastanawialiśmy się, czy ma być kandydatem wyłącznie Platformy Obywatelskiej, czy lepiej byłoby, aby mieszkańcy Piotrkowa zobaczyli, że on może być kandydatem trochę ponadpartyjnym.
I jak jest w tej chwili?
Przynajmniej zdecydowaliśmy o stworzeniu Komitetu Wyborczego Wyborców. Trzon stanowią przedstawiciele Platformy, Polskiego Stronnictwa Ludowego, ale mamy też na liście kandydatów, którzy kojarzą się z innymi formacjami bądź nie są stowarzyszeni.
Panie ministrze, a jak pan postrzega kondycję Platformy Obywatelskiej w naszym mieście?
Platforma w Piotrkowie trochę okrzepła. Miała taki moment zadyszki. Mamy radnych. To jest w Radzie Miejskiej ważny głos środowiska politycznego. Ludomir Pęcina przez kilka lat był wiceprzewodniczącym Rady Miejskiej. Zupełnie nie rozumiałem, dlaczego odważnego radnego, który czasami nie zgadzał się ze złymi decyzjami prezydenta Chojniaka, potraktowano w sposób nieprzyjazny i odwołano z funkcji. Dziś Platforma potrzebuje młodych ludzi, ale tacy pojawili się na listach Platformy. Dziś, gdy odbywała się konwencja, odbywało się spotkanie, widziałem determinację u tych osób. Powiedzieli, że będą zabiegać o zaufanie mieszkańców Piotrkowa.
Panie ministrze, pan wspomniał, że nie zawsze pan rozumie posunięcia obecnych władz. Czy to znaczy, że ta atmosfera nie zawsze panu odpowiada, jaka jest w tej chwili? Jest pan mieszkańcem Piotrkowa przede wszystkim, chociaż pewnie rzadko pan tutaj bywa mimo wszystko.
Ja wciąż dzielę swoje życie między Łódź, Piotrków i Warszawę.
Ale po drodze troszeczkę jest, nie jest na szczęście tak daleko.
To nie jest daleko. Ja Nie wszystkie decyzje pana prezydenta, ale także rady rozumiałem. Czasami właśnie Ludomir Pęcina komentował bezpośrednio te decyzje i rozumiem, że tym naraził się na tyle poważnie, że odwołano go z funkcji wiceprzewodniczącego Rady.
A co pana drażni w naszym mieście?
Brak takiej chęci do otwierania Piotrkowa, do ściągania inwestycji zewnętrznych. Każde miasto powinno pielęgnować swój potencjał, ale bez sięgania po nowe idee, nowe także możliwości związane z kapitałem zewnętrznym nie osiągnie, zawsze zależy od przywódców, zawsze zależy od władz samorządowych.
A od kogo to zależy? Zdaniem pana dużo błędów tutaj popełnia się w Piotrkowie, dzięki czemu Piotrków mógłby stać się lepszy, a nie jest tak na co dzień?
Wiele miast naszego regionu, mniejszych od Piotrkowa, pokazało, że można śmiało zabiegać o środki europejskie, choćby na wsparcie swoich lokalnych przedsiębiorców, tych, którzy tworzą miejsca pracy, tych, którzy pomagają likwidować zjawisko bezrobocia.
Piotrków tego nie robi.
Przynajmniej nie w takiej skali, jak robią to inne miasta, także naszego regionu. Aleksandrów Łódzki jeszcze kilkanaście lat temu zazdrościł Konstantynowowi, że to było takie prężne miasto, że przedsiębiorcy właśnie tworzyli miejsca pracy, mieli wciąż nowe pomysły. Ale tam się zmieniła władza samorządowa i pan burmistrz Lipiński pokazał, że ten sam Aleksandrów zmienia się z roku na rok. Powstało kilka tysięcy miejsc pracy w Aleksandrowie dziś. Szukają pracy mieszkańcy i Konstantynowa, i Wielkiej Łodzi. Stało się coś, co mógłbym wskazywać jako wzór do naśladowania.
To chociaż na koniec coś optymistycznego. Czy jest coś, co w Piotrkowie panu podoba się?
Mieszkańcy Piotrkowa mi się podobają, bo są sympatyczni, weseli, są dumni z tego, że mieszkają w Piotrkowie.
Często z panem rozmawiają?
Czasami spotykam ich na ulicach. Lubię bardzo przychodzić latem na rynek, bo to jest takie klimatyczne miejsce. To jest niewątpliwie zasługa władz miejskich, że tę perełkę i to w takiej skali ogólnopolskiej udało się przeobrazić.
Ale nie przeraża pana, że tam jest tak pusto, bo rzeczywiście latem ludzie się przechadzają, latem jakieś kawiarenki, natomiast kiedy patrzy się na te zamknięte niektóre sklepy, na te niektóre lokale, to dla mnie jest to na przykład przygnębiające. Nie myśli pan, że to troszkę tak, no powinno wyglądać inaczej?
Był okres, gdy Łódzka Piotrkowska zamarła, a dziś znowu jest miejscem, które tętni życiem, gdy w czasie ostatniego weekendu to ja ściągnąłem żonę do Łodzi.
Dla porównania.
Poszliśmy do teatru, a potem na Piotrkowską, gdzie trwał festiwal światła i było tysiące ludzi i z Łodzi, i turystów, którzy przyjechali zobaczyć, jak Łódź bawi się światłem. To było niesamowite. Rozmawiałem z panią prezydent Hanną Zdanowską, ona mi powiedziała, że 300 tysięcy osób przez 3 dni.
Czyli trzeba po prostu umieć wypromować tę perełkę, trzeba umieć wypromować Piotrków i będzie dobrze.
Wszystko jest możliwe.
Cezary Grabarczyk, minister sprawiedliwości, gość Strefy FM Piotrków. Dziękujemy bardzo i do usłyszenia. To było O tym się mówi.
Dziękuję, do usłyszenia.